Robisz zakupy w internecie? No dobra, trochę śmieszne pytanie. Może więc raczej zapytam, co kupujesz najczęściej? Książki? Elektronikę? Karmę dla zwierzaków? A może rezerwujesz hotele lub zamawiasz jedzenie? A teraz pomyśl, że z każdego Twojego zakupu średnio 2,5% trafi na cel, który wybierzesz. Na rehabilitację niepełnosprawnej Zosi, pomoc zwierzętom w schroniskach, nowe buty dla Janka z domu dziecka, sprzęt ratujący życie czy inny ważny cel, który wskażesz. Ty nie dopłacasz nic ekstra i kupujesz w tych samych sklepach co zawsze. Jak to możliwe? Serwis FaniMani.pl zrzesza ponad 1500 sklepów internetowych i umożliwia Ci bezpłatne pomaganie podczas zakupów w internecie. To bardzo proste. Na komputerze dodaj do swojej przeglądarki rozszerzenie FaniMani. Gdy będziesz na stronie sklepu, jednym kliknięciem aktywujesz darowiznę. Na smartfonie zainstaluj aplikację mobilną FaniMani.pl. Wejdź na FaniMani.pl, zainstaluj rozszerzenie i aplikację i pomagaj bezpłatnie przy okazji codziennych zakupów online.